Chodź, Alan.
Ja wiem, Alan, chodź, tak.
Chodź, chodź.
Szacunek, i tak jak mówię na każdym wywiadzie, teraz też będę mówił. Wiem, że, wiem, że, wiem, że ci jest smutno, ale uwierz mi, ja byłem, ale Alan, kurwa, ja byłem mega przygotowany, uwierz mi, byłem mega przygotowany, stary, ja dam ci ten rewanż w M M A, dam ci ten rewanż w M M A, nie, kur, nie patrz, mordo, ty jesteś...
Jest chuj przykro, że nic nie pokazałem, nie? Pierwszy raz, kurwa, pierwszy raz mi łzy lecą.
Alan, słuchaj.
Uspokój się, uspokój się. Dla mnie, dla mnie ci powiem, dałeś serce, dałeś, wyszedłeś, walczyłeś.
Ja...
Ja tylko chciałem przeprosić swoich kibiców i, i, i tyle.
Nie ma za co, nie ma za co, nie ma za co, nie ma za co, Alan, nie ma za co, naprawdę.
I przepraszam po prostu, nie? Pierwszy, tutaj pierwszy i ostatni wywiad i, i do zobaczenia po prostu, nie?
Tak. Alan, słuchaj, e, zrób sobie przerwę, poukładaj sobie wszystko w głowie i po prostu wróć. To jest taki oklepany, ale naprawdę, stary, wróć silniejszy, bo, bo szkoda, wie.
Szacunek, naprawdę, piona, aż mi jest naprawdę k***a, nie?
Tak, stary, jesteś dobry chłop i naprawdę nie warto, stary.
Naprawdę, Alan.
Słyszysz? Stary, to są tylko freak fighty. Było jak było.
Chodzi o to, że nic nie pokazałem, nic, zero.
Ale
Zero.
wiesz, że ja byłem, ja ci powiedziałem, ja byłem najlepiej przygotowany ze wszystkich walk, jakich trafiłeś na najgorszą wersję mnie, naprawdę trafiłeś, uwierz mi, trafiłeś najgorszą wersję mnie. Ja ci dam ten rewanż w M M A, wiem, że w M M A naprawdę możesz mi dużo zagrozić. Możesz mi dużo zagrozić.
Tylko Alan,